Proszę Państwa, praktycznie nowy bizon. Nowy 52-letni bizon. Z040 o bogatej historii, był eksponatem czy przedmiotem doświadczalnym na Bydgoskim Uniwersytecie Przyrodniczym. Bardzo długo, do 2012 stał w hali na terenie uczelni. Służy tam studentom. Być może uczestniczy w jakichś pracach na poletkach doświadczalnych w jednym z zamiejscowych ośrodków tej uczelni. Ale nie były to jakieś wielkie przebiegi, bo nie widać po nim praktycznie w ogóle zużycia. To, co widać, czyli rdza i znaki czasu, jest efektem tego, że ten bizon od 2012 stał już pod chmurką. Zarówno na uczelni przez kolejne 11 lat, jak i teraz u obecnego właściciela. Jest dużo nalotu takiego zielonego, ale pod nim kryje się całkiem zdrowa blacha. Tu newralgiczne punkty bizonowe nie wyglądają źle. Instalacja też tu widać jest trochę pokombinowana, ale wszystko do w miarę prostego odratowania. Tam dużo detali brakuje na pomoście operatora, no ale to też jest, myślę, że w miarę prosto udało mi się to zrobić. To głównie farba się łuszczy odłazi, także on wymagałby jakiegoś czy piaskowania, czy coś, odmalowania gruntownego. Może nawet z użyciem podkładu, żeby to się potem dłużej trzymało. Tutaj chyba najwięcej widać tej rdzy przez ten rancik, który biegnie od środka, gdzie tam wilgoć się zbiera. I zobaczcie, tu są dwie warstwy lakieru. Czy on był odmalowywany na uczelni? Nie wiem. Czy po prostu tak miało być? Jakiś rodzaj podkładu. To jest taka ciemniejsza barwa, to nie jest bizonowy kolor. I to na kilku, kilku miejscach widać takie ten. Być może uczelnia go odmalowała w pewnym momencie jego kariery.
Studenckim nakładem pracy. Ale na pewno nie kosiła nim, nie używała go przemysłowo. Jest naprawdę zachowany w bardzo dobrym stanie. Także mam nadzieję, że uda nam się go uratować w jakiś sposób. Trafi do jakiegoś kolekcjonera czy innego, który przywróci mu świetność. Ale stan zachowania naprawdę jest luks. Tutaj wszystkiego, gdzie deszcz nie sięgał, czy śnieg.
Tak, on by stał pod wiatą.
O, to w ogóle był piękny.
Tak.
Ale mimo wszystko naprawdę zacny stan. Pasy do wymiany ewentualnie. Przesmarowania cały ogień. I w pole. Naklejka. Kiedyś wcześniej była malowana, tu widzę się naklejka całkiem łuszczy. Powinno być malowane, no ale zobaczymy. I tu też naklejka.
Może by dorabiali?
Czy ja mam jego zdjęcia jeszcze, jak był taki naprawdę ładny, jak stał w tym no. W tej uczelni.
Tak, w Bydgoszczy jak jeszcze stał.
No on stał wtedy w hangarze. Był naprawdę ładny. I miał te same oznaczenia, także albo bardzo wcześnie mu zmienili, albo po prostu tak musi być. Jeszcze chyba ma nawet powietrze, czy nie ma powietrza. Najgorzej to będzie stąd go ruszyć, bo on nie odpali, podejrzewam. Już tak silnik do tego to strach odpalać trochę. Trzeba jakimś traktorem wciągnąć na lawetę.
No. Nie byłoby raczej problemu.
I potem na miejscu ściągnąć. Nie no, super sprawa. I header w idealnej kondycji. Ślimak niepowycierany. Naprawdę, prawie nic nie kosił. Coś tam kiedyś kosił. To było dawno.
To wszystko. Zapinka pusta. Oryginalna gaśnica nawet jest. No stan zachowania bardzo ładny. Jak wszystko wygląda. Tam jest zapasowy zbiornik na paliwo, żeby go odpalić. Ktoś tak pomyślał. Trochę nie licuje. Jakiś kołek sadzony. Rozporowy. Ale od spodu. No prima sort. Tłumik. Osprzęt pewnie byłby do regeneracji.
Niby jest pęknięty gdzieś blok, ale tego nie widzę. Także nie jest to do końca pewne. Czy ja po prostu źle patrzę? Już przerdzewiało. Niby tego, ale jest coś innego. Jakiś kołpak może wsadzony. Alternator raczej do naprawy. Tutaj widzę było. Podłączamy, żeby on w ogóle odjechał do miejsca. Najwięcej zniszczeń od stania na dworze. Silniczek. Silnik nie powinien być zużyty, jest po prostu zaniedbany. Wszystko to wygląda naprawdę na prawie nieużywane. Dosłownie kilkaset godzin mógł przepracować. Ciekawe, że jest góra osłony wytrząsaczy na jasny kolor pomalowana. I to chyba fabrycznie, bo to widzę, że się łuszczy ten lakier i pod lakierem jest rdza. Więc może miała taki szary paseczek. No i te naklejki zamiast napisów. Choć być może jest to jakiś wymysł uczelniany. Uczelni z Bydgoszczy. Ciężko stwierdzić. Doczepiony bak, gdyż stary zasysiony ślimak w headerze. Praktycznie zero zużycia. Złączki. Naprawdę header, mimo tego, że stoi na dworze, w dobrym stanie. Wózek transportowy również. Może jeszcze w środku jest zapasowa listwa tnąca. Ślimaczek u góry. Motowidła, wszystko.
Że prościutkie, niepogięte. No może zdeczkę. Drewniany targaniec. Może jeszcze oryginalny. Brakuje w nim wielu szczegółów, ale wszystko, co powinien mieć, jest w oryginale. Także naprawdę, czy dla jakiegoś kolekcjonera, czy coś do muzeum. Bardzo, bardzo fajny. Fajny egzemplarz, ciekawa opcja. Tu coś widocznie ciekło, ale to może i nie z niego ciekło. Jakieś przeróbki. Wszystkie te siłowniki są osmolone. Opona Goodyear. Zobaczcie tutaj. To co w każdym praktycznie bizonie jest przegnite. Tutaj jeszcze w oryginale. Na szczęście ktoś pomyślał, zostawił to otwarte. Dlatego woda spływała, nie zbierała się tam. No i nie miałeś tak naprawdę z czym zbierać, bo tutaj nie było nic. Nic praktycznie koszone. Klemy. Do akumulatora, właśnie. Gdzie jest akumulator? Klemy są. Tutaj miejsce jest teoretycznie przygotowane. Czyli też coś musiało być kombinowane z nim. Przekładana cała ta. Niemniej bizon na pewno do uratowania. Fajnie byłoby go zobaczyć w polu na chodzie. Nie sądzą Państwo?